Cześć, cześć, witam Cię bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj przyjrzymy się wielkiej aferze, e, która rozpętała się w Polsce po tym, jak Justin Timberlake e, mm, powiedział jedno ciekawe zdanie po swoim koncercie w Krakowie, e, który odbył się w ostatnią sobotę. Witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji. Poranna motywacja dla tych osób, które być może tego nie wiedzą, to a, takie nasze mm, spotkania, które odbywają się od poniedziałku do piątku, tutaj u nas w najlepszych kursach angielskiego. Prowadzę je ja, Aleksandra Led. Te w większości poranne motywacje służą temu, żeby wzmacniać, budować w nas ten drugi filar e, związany z komunikacją w języku angielskim, a mianowicie e, filar związany już nie z językiem, ale z umiejętnościami miękkimi, jak wyrabiać sobie nawyk systematycznej nauki, jak pokonywać bariery wewnętrzne oraz w tym tygodniu jak unikać wpadek. E, ja słuchajcie, prosto y, dzisiaj do Was rzutem na taśmę z moich tutaj różnych, słuchajcie, zajęć pozajęzykowych, więc tutaj się doprowadzam do porządku i jestem. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby się przywitać na czacie. Dajcie znać, jak Wy się dzisiaj miewacie, jak Wam się dzień zaczyna. Uff. Głęboki oddech i można po prostu zacząć prowadzić poranną motywację. Ja się przywitam w tym czasie z tymi osobami, które przywitały się ze mną, a mianowicie witam e, Ciebie, Edzia Koniszewska, e, Monika Mona, dzień dobry. E, Londyn zachmurzony, mówisz, Edzia? U nas też dzisiaj też pod chmurką. E, I Michał Pańczyk, cześć. Ciekawy skład, pierwsza trójca, co? Dzisiaj zupełnie inna. Izabelka Gór, dzień dobry. Jarek Zaburko, witam Ciebie bardzo serdecznie. Martinka Flis, cześć kochana moja. Ela Suchorska, yy, jak dobrze Cię widzieć. Michał mówi, że poza Londynem też zachmurzone. A to Ci dopiero dzisiaj. E, dzionek wszędzie taki jakiś, nie do końca słoneczny. E, Aleksandra Smulska, Oleńko, dobrze Ci widzieć. E, Marianka Świder, e, dziękuję Ci, że jesteś. Jak tam YouTube? Uruchamiamy się czy nie? Jesteście na YouTubie czy nie ma Was? E, dajcie znać, bo na razie jest cała aktywność z Facebooka. Edzia Koniuszewska. Czekasz na burzę. W, w, w Wielkiej Brytanii burza?
Okej. W Londynie burza? Okej. Aha, już wiemy. Kto świsnął słońce? Szkocja dzisiaj słoneczna. No dobrze, słuchajcie. E, powy przywitywaliśmy się, powyściskaliśmy się. Ja tylko przy, przypominam, że ta przestrzeń tutaj jest nasza. Bardzo wszystkich zachęcam do tego, żeby się udzielać na czacie. Oczywiście, że wszystkie, ja, tak, ja ten czat sobie moderuję z tego względu, że zwłaszcza na YouTubie yy, często zdarzają się osoby, które yy, czują, że yy, można zupełnie wypowiadać się bez kultury osobistej w internetach, więc was sobie tutaj moderuję. Kogo trzeba, to zblokuję, aż mi się zrymowało. Ja jeszcze wyściskam Agę Kolka, która się cieszy, że zdążyła, i Ania Zaburko. Dobrze, że jesteście. Ekipa w pełnej gotowości. Czy jesteście gotowi na chryję? U mnie, słuchajcie, ja, e, wiecie, mieszkam z trójką dziewczyn, z trójką córek. To taka chryja, słuchajcie, my mamy nawet terminy. O, poranna chryja, wieczorna chryja. Chryja musi być. E, bo jak cztery dziewczyny w jednym domu, to oczywiście, że wióry lecą. A tym razem wyobraźcie sobie, że chryję rozpęta, chryja rozpętała się, można powiedzieć, wokół nie kobiety, a mężczyzny. A mianowicie e, wokół znanego piosenkarza amerykańskiego Justina Timberlake'a, który to e, miał koncert w Krakowie ostatnio. Wiedzieliście o tym, że przyjechał Justin Timberlake do Polski? Mhm. E, no i słuchajcie, chryja jak nie wiem co. Skandal i e, oburzeni wszyscy naokoło. Dlaczego? Dlatego, że Justin Timberlake e, zakończył koncert jednym wyrażeniem w języku angielskim, które wywołało falę oburzenia wśród Polaków, a mianowicie Justin Timberlake powiedział, uwaga, co? Poland, you are the shit. Poland, you are the shit. No i oczywiście chryja jak nie wiem co, dlatego że wszyscy się denerwują, że Justin Timberlake powiedział, że Polska jest gównianym krajem, że Polska jest beznadziejnym krajem, że jest do dupy generalnie. Um, no i jak ten Justin Timberlake mógł, słuchajcie, jak on mógł przyjechać do Polski i na sam koniec koncertu tak nas wszystkich znieważyć?
Yy, oczywiście Justin Timberlake nie powiedział w żadnym momencie, że Polska jest krajem główna, gównianym albo beznadziejnym. Ten, kto czytał moją książeczkę Angielskie Wpadki, wie, że yy, jeżeli komuś mówimy you are the shit, to znaczy, że mówimy mu co? Że jest jaki? Że jest zaje fajny. You are the shit. The shit, czyli coś superowego, najlepszego, to jest to yy, po prostu, co wszyscy chcą mieć. The shit. Poland, you are the shit. Polska, jesteś najbardziej zajefajnym krajem ze wszystkich. A Polacy się obrazili. Dlaczego? Yy, dlatego, że yy, no nie znamy, nie znamy slangu. Nie znamy slangu, plus yy, nie chcemy poznać, tylko od razu się oburzamy. Yy, domnimując, domnimując, że dokładnie wiemy, yy, co autor miał na myśli. Więc tutaj będziemy mieć dwa wnioski. Jeden będzie językowy, drugi będzie bardzo niejęzykowy. Zaczniemy od tego mm, językowego. Słuchajcie, yy, mi przydarzyła się bardzo podobna sytuacja. Kiedy po raz pierwszy przyjechałam do Wielkiej Brytanii, spotykałam się z moim Anglikiem, w którym to byłam straszliwie zakochana i raz wracam taka umordowana, słuchajcie, po pracy i mówię do niego, e, chciałam powiedzieć, że jestem strasznie umordowana i że czuję się po prostu okropnie, więc powiedziałam, co? I feel like a shit. Na co ten parsknął śmiechem i się brecha mi tutaj na bezczela, kiedy ja wracam taka umordowana, a on się ze mnie śmieje. Ja mówię, a co, przepraszam? Z czego ty się śmiejesz? Powiedziałam, I feel like a shit. A on mówi, jeżeli chcesz się srać, to idź do ubikacji, jest tam. Dlaczego? Dlatego, że I feel like a shit znaczy chce mi się srać. I feel like the shit to znaczy, że czuję się rewelacyjnie wspaniale i czuję się jak mistrz świata. A jeżeli czuję się beznadziejnie, to potrzebuję powiedzieć I feel like shit. Bez żadnego a albo the. I teraz e, jeszcze raz, I feel like a shit, chce mi się srać. I feel like the shit, czuję się przezaje fajnie, a e, czuję się gówniano, I feel like shit. E, I tak samo na koncercie Justina Timberlake'a. Jeżeli ten Justin Timberlake powiedziałby Poland, you are shit, to by znaczyło Polsko, jesteś do bani. Ale ponieważ on powiedział Poland, you are the shit, to znaczy, że Polsko, jesteś najlepsza ze wszystkich fajnych krajów świata.
Em, to jest, słuchajcie, y, to jest język angielski, gdzie, y, jest to prosty język, żeby opanować jakieś podstawy, ale, y, w momencie, kiedy próbujemy, e, y, zagłębić się w jego tajniki, to okazuje się, że to jest jeden z trudniejszych języków. E, ma bardzo rozwinięty mocno slang, każdy region ma swój dialekt, w każdym regionie, a tych regionów takich, e, dialektowych w Wielkiej Brytanii jest naprawdę wiele. E, proszę wypiszcie mi tutaj, e, w jakich, e, miejscach Wielkiej Brytanii mówi się z ciężkim akcentem, że ciężko jest zrozumieć. Proszę napiszcie, jestem ciekawa. Te osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, e, gdzie te różnice w wymowie wyrazów są przeolbrzymie. Bo Polak się na przykład nauczy mówić library, library, a, y, pójdzie, em, na przykład w okolice Birmingham i usłyszy library. Albo wie, że, y, woda po angielsku to jest water, a pójdzie w okolice Birmingham i usłyszy, że ktoś prosi go o water. A? Water. Proszę bardzo, można i tak, e, i tak. E, co więcej, to jest to, co Aga Kolka tutaj napisała, e, czyli że mm, dużo słów ma dużo znaczeń. Większość słów, e, w brytyjskim, w języku angielskim ma po dwa, trzy, cztery, czasami pięć różnych znaczeń i czasami te znaczenia są zupełnie sobie przeciwstawne, tak jak na przykład clip to jest coś obcinać, e, przycinać, ale clip to jest coś, to jest coś przypinać, nie? Dust to jest coś odkurzyć albo posypać czymś drobnym, jakimś pyłem, nie? Więc, y, akcent, tak, Edzia mówi, że Manchester pewnie, a, y, okolice Liverpoola tak samo, a okolice Hull tak samo, a, y, czy Szkocja nie ma swojego akcentu, a czy Kornwalia nie ma swojego własnego? Y, no właśnie, a czy Londyn nie ma całego swojego slangu, gdzie zmienione są całe słowa i które e, nie mają najmniejszego znaczenia dla osoby, która tego nie zna, Cockney. E, przecież, e, normalny człowiek powie I can't believe it, nie mogę w to uwierzyć, a ktoś, mm, kto posługuje się Cockneyem, powie I can't Adam and Eve it. <laughs> I can't Adam and Eve it, czyli I can't believe it. What? E, tak jest. Także wymień jedno słowo, które ma pięć znaczeń, mówi Mariusz.
To będą te wszystkie, e, są takie, które mają po kilkanaście. To będą te wszystkie słowa przede wszystkim, które się lubią sparować na przykład y, z innym e, słowem, y, żeby zrobić frazale, nie? Czyli na przykład masz słówko get. Get to jest coś otrzymywać, prawda? E, get to jest y, na przykład I got it from my father. Otrzymałam to od mojego ojca. Ale get też może oznaczać pójść do sklepu i coś kupić, na przykład I need to get some milk e, because we've run out. Muszę iść kupić trochę mleka, bo już się nam skończyło. E, mogę powiedzieć do kogoś get it? Rozumiesz to? Get it? Do you get it? Rozumiesz? E, mogę powiedzieć get up, wstawaj. Mogę powiedzieć get down, połóż się. Mogę powiedzieć get it right, to znaczy zrób to tak, jak trzeba. E, mogę powiedzieć get off, złaź mi stąd. E, get in, wskakuj. Get on the sofa na przykład, albo get on a train, wsiądź do pociągu. Get away, od czegoś uciec, się oddalić. Get, co jeszcze? Into it, yy, czyli zagłębić się w jakiś temat. To ile tam tych znaczeń już wyczytałam Ci? Hmm? Yy, więcej znaczeń znajdziesz w książce Angielskie wpadki, mówi Ania Zaburko. Tak jest. Jeżeli chcielibyście yy, poznać więcej tych anegdot, takich, o których Wam opowiedziałam, z tym, yy, każdy, yy, kto przeczytał książkę Angielskie wpadki, nie oburzyłby się komentarzem Justina Timberlake'a po koncercie w Krakowie, z tego względu, że tutaj ten przykład został opisany. I tutaj takie wyrażenia są, jak chce mi się srać, jak jestem najlepszy, czuję się beznadziejnie, no nie? To takie wyrażenia właśnie znajdziecie tutaj. Ja tutaj codziennie Was troszeczkę z tej książeczki testuję, więc zobaczmy, jakiego typu wyrażenia można się tutaj nauczyć. Na przykład, mm, jakby można powiedzieć w języku angielskim nic się nie stało? Proszę bardzo. Wypiszcie, jak po angielsku mówi się nic się nie stało, a ja tylko powiem, że książeczkę można zdobyć wraz w pakiecie z audiobookiem, po to, żeby od razu uczyć się poprawnej wymowy, to jest bardzo ważne. I ona jest dostępna ze zniżką czterdzieści sześć procent jeszcze tylko przez krótki czas w naszej wakacyjnej ofercie. Więc jeżeli jeszcze nie udało Wam się tego zrobić, to koniecznie zróbcie, a ponieważ to jest ostatnia poranna motywacja w tym tygodniu, to ja Wam przypominam, że kto jeszcze tego nie zrobił, proszę koniecznie napisać recenzję książki i udostępnić ją u siebie na profilu jako publiczną, to jest bardzo <laughs> ważne, Z hashtagiem angielskie wpadki, ponieważ każdy, kto taką recenzję napisze, weźmie udział w losowaniu kursu, jednego z kursów Angielski tu i teraz. Taki kurs, taki właśnie, dwieście pięćdziesiąt funtów u nas kosztuje razem z audio, więc naprawdę warto to zrobić i powiem Wam, że to jest naprawdę najprostszy i najłatwiejszy i najprzyjemniejszy sposób na to, żeby taką książkę wygrać o takiej dużej wartości, dlatego że tych recenzji nie będzie wcale milion trylion, więc naprawdę szanse są olbrzymie. Do tego Was bardzo mocno zachęcam. A od poniedziałku będziemy losować, słuchajcie, nagrody spośród tych osób, które zakupiły tą książeczkę w promocji właśnie wakacyjnej. I co Wam powiem jeszcze bardzo ważnego, że naprawdę warto skorzystać, bo znowuż im szybciej książkę kupicie, tym więcej macie szans na to, że wygracie, dlatego że losowania będą w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek oraz znowu w poniedziałek, wtorek i środę. Więc codziennie macie szansę wygrać, jeżeli tylko tą książeczkę zakupiliście. Że tak powiem, szanse są naprawdę duże, więc warto sobie taką, taki zestaw zdobyć, chociażby po to, żeby nauczyć się ponad ośmiuset praktycznych słów i wyrażeń, które są używane w życiu codziennym przez native speakerów, a których w szkole się nie nauczycie, ale też i po to, żeby zgarnąć sobie, słuchajcie, taką nagrodę, taki kurs. W poniedziałek pierwsze losowanie, tak. Jak powiedzieć, że nic się nie stało, it's okay, is everything okay? Słuchajcie, ym, nie, nic się nie stało, to it's okay, albo never mind, ym, never mind, never mind. Widzicie? To są takie niby proste rzeczy, ale nie wiemy, jak je powiedzieć. A jak powiemy słodzisz? Słodzisz? Ile tam słodzisz? Czy słodzisz? Czy dajesz cukier do herbaty? Jak to powiem po angielsku? No. I nie mówimy nothing happened, mówimy never mind, never mind. Nic się nie stało, nothing happened jest kalką językową. Więc to jest to, co my Polacy powiemy, ale tak Brytyjczyk nigdy nie powie. Nie nothing happened, tylko never mind. A jak powiemy, czy słodzisz? Any sugar? Albo do you take sugar? Do you take sugar? A jak powiesz, ile słodzisz? Jak powiesz, ile słodzisz? Podobnie. Mhm. Do you take sugar? Bardzo ładnie, Aneta. Mhm. A ile słodzisz? Take your, take your sugar to nie. Eee, ile słodzisz to będzie how many sugars do you take? E, pomimo tego, że sugar jest niepoliczalny, to Anglik powie how many sugars. Trust me. Eee, dobra, moje anioły. E, link e, do zakupu książeczki będzie aktywny po zakończeniu oczywiście transmisji, mm, bo podczas transmisji na Facebooku nie można kliknąć w, w linka. A ja jeszcze Wam powiem taką rzecz. Zanim Was tutaj wyściskam jeszcze te osoby, które doszły później. Aha, upewnijcie się, że udostępniacie, zwłaszcza osoby, które oglądają na YouTubie, a zaraz Was tutaj wyczytam, bo widzę, że jesteście. Udostępnijcie to, tego live'a po to, żeby inni również mogli uzyskać dostęp do tej wiedzy i do tych materiałów. Wiedzmy, kiedy Anglik nas obraża, ale wiedzmy, kiedy nam sprawia komplement i wtedy się nie obrażajmy. Jeszcze jeden wniosek wynika, słuchajcie, z tej e, historii z Justinem Timberlake'em. Oprócz tego, że warto jest znać ten język, żebyśmy właśnie wiedzieli, kiedy nas obrażają i kiedy na miejscu jest się obrazić, a kiedy nam sprawiają komplement i kiedy pasowałoby nam powiedzieć thank you, a nie fuck you takiej osobie. E, to myślę, że też taki jest wniosek, słuchajcie, bardziej poranno-motywacjowy, a mianowicie, że by nie domniemywać. Żeby nie domniemywać. My, my bardzo chętnie domniemujemy. Ja wiem, co ty chcesz powiedzieć. Ja wiem, co ty masz na myśli. O, ja wiem, co ty czujesz, dokładnie wiem. Nie wiesz? Dowiesz się, jak zapytasz. Więc oczywiście tutaj w sytuacji Justina Timberlake'a nie za bardzo była możliwość zapytania: Justin, a co ty właściwie miałeś na myśli? Czy ty chciałeś nas obrazić, czy chciałeś nam sprawić przyjemność? Um, ale można zapytać na przykład u osoby, która językiem angielskim włada i, yy, i w którym się specjalizuje. Ale w naszym życiu codziennym też bardzo zachęcam Was, a i też sobie o tym przypominam, żeby nie domniemywać, żeby się nie domyślać, żeby nie zgadywać, tylko żeby po prostu iść i zapytać, co autor miał na myśli, zanim obrazimy się na śmierć. A ja bardzo mocno ściskam takie osoby. Aga Kolka mówi, że ma trzech nastolatków i córkę. No bomba. Filip Polak. Polek. Filip Polek. Przeczytałam Polak, bo ja chodziłam z taką dziewczyną, która Polak miała nazwisko do szkoły średniej. Filip Polek, miło Ci widzieć po raz kolejny. Yy, Grażynka Pomorska, dzień dobry, kochana moja. Yy, u Grażynki jak zwykle słońce. Aha, dobrze. Yy, tutaj jeszcze kogo tutaj mamy? Yy, Mariusza już żeśmy wyczytali wcześniej. A ja też oddaję Wam czat. Pamiętajcie o tym, że teraz Wy możecie zostawić po sobie jakiś dobry ślad. Yy, Halina Mikrut, dzień dobry. Aha, kogo my to jeszcze mamy z tych osób, które się przywitały? Marianka Świder. Wczoraj książka zakupiona, nie mogę się doczekać, kiedy do mnie dojdzie. A, ja Wam przypominam, że pierwsze dziesięć osób, które zamówi książkę z dostawą na terenie Polski, to otrzymają a szybko, w krótkim czasie, a B z dedykacją własnoręcznie napisaną przeze mnie, a to dlatego, że ja te książki mam u siebie tutaj w Polsce i mogę je wysłać i to też zrobię, ale mam ich naprawdę niewiele. Kiedy te książki tutaj, które mam w Polsce, się skończą, to te osoby zamawiające z Polski oczywiście nadal otrzymacie swoją książeczkę, ale ona będzie do Was wysłana z Wielkiej Brytanii i to wtedy potrwa, a możliwe, że i trzeba będzie zapłacić cło. A wszystkie osoby, które zamawiają z Wielkiej Brytanii, otrzymają też piękny wpis i też własnoręcznie zrobioną karteczkę, chociaż chyba nie wiem, czy to robicie, dziewczyny, muszę się upewnić. A Ania mówi, że wszystkie już zostały wysłane i że kolejne tak, czyli na, na terenie Wielkiej Brytanii też one są wysyłane ekspresowo. Um, więc jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, będzie ekspresowo um, zawsze. Jeżeli chodzi o Polskę, pierwsze dziesięć dotrze ekspresowo. Jeżeli chodzi o całą resztę Europy, no to wy dostaniecie bezpłatnie książeczkę, oczywiście w sensie bezpłatna wysyłka, ale trzeba będzie poczekać, no bo nie mamy depo w każdym kraju jak Amazon. Mamy te książki tylko w Polsce i Wielkiej Brytanii. Dobrze, moje anioły, miłego dnia dla wszystkich. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile ma... Rozproszyłam się wodoro, wodorotlenek sodu. Rozproszyłam się. Miej cudowny dzień. To w dużej mierze zależy od tego, na ile masz otwartość, żeby iść i doprecyzować, jeżeli nie jesteś pewien albo pewna, co autor miał na myśli. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Pamiętajcie, dzisiaj, dzisiaj o siedemnastej kolejny rozdział książeczki Angielskie Wpadki czytany przeze mnie. Będzie można posłuchać u nas na fanpage'u oraz na YouTubie. I zachęcam Was do skorzystania z wakacyjnej promocji, ponieważ ta książeczka jest dostępna w pakiecie z audiobookiem ze zniżką czterdzieści sześć procent. Słuchajcie, taniej nigdy nie będzie. Taka akcja jest przez nas robiona tylko raz w roku, więc naprawdę warto z niej skorzystać, zwłaszcza że można uczyć się praktycznych i przydatnych zwrotów w języku angielskim, których w szkole się nie nauczycie, a których, a które każdy uczeń języka angielskiego znać powinien, a dodatkowo bierzecie udział w losowaniu nagród. Dobra, moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia, cudownego życia. Do zobaczenia w poniedziałek. Będziemy losować nagrody. <laughs>